Siemanko kochani, witajcie w kolejnym vlogu na naszym kanale. Hello, pomachaj! Hej! Nie pokazuj jęzora. Pokażemy widzom, jakiego masz pięknego konisia. Spójrzcie to. Florian dojeżdża teraz takiego rumaka. <laughs> Położyłam tu poduszki przed biegunami i za... Dlatego, że po prostu jak on się tutaj łapie, a nie byłoby tego, to mógłby podłożyć tu paluszki, drugą ręką by się oparł i by sobie przytrzasnął. Ten łobuziak mój słodki. A tak to jest zabezpieczone. Chodź pokażemy, jak robisz husiu husiu. Jak robisz ja! W koniku, a jak się postara, ja! Na kolację zajedziemy na w sam raz. I co ten język mi tu podstawiasz? Ty wiesz, że trzeba się trzymać, prawda? W ogóle muszę wam się pochwalić, bo zrobiłam deal życia. Zamówiłam Florkowi buty zimowe, to będą jego pierwsze buty. I niestety jego pierwszymi butami będą buty zimowe, nad czym ubolewam jako fizjo, no bo buty zimowe, wiadomo, mają sztywną tą podeszwę i no nie są za dobre, jak jeszcze dziecko nie umie chodzić dobrze. W każdym razie, patrzcie, zamówiłam mu takie geoksy. Tak wyglądają, patrzcie, podeszwa <laughs> jak nowa. A wyobraźcie sobie, że kupiłam używki na Vinted. I wiecie, że one wyglądają tak samo jak nowe, które wcześniej zamówiłam na Allegro. Za te nowe dałam 290 zł. I zamówiłam je dlatego, że mam smarta, mam przesyłkę i zwrot za darmo i nie wiedziałam totalnie, jaki rozmiar będzie dla Florka dobry. Dlatego zamówiłam je po to, żeby po prostu sprawdzić, przymierzyć mu na stopę, czy te 20 to będzie dobre. No i przymierzyłam mu tego buta. Patrzę, no w sumie dobra, 20 będzie ok. I wchodzę na ten Vinted, patrzę, a tam takie same właśnie, jak zamówiłam na Allegro, czyli te. I za 80 zł były, za 75 zł były wystawione, nie, za 80 zł były wystawione, zlicytowałam do 70, także wyobraźcie sobie, jaka różnica w cenie, bo one są identyczne, jakbym teoretycznie je odesłała na Allegro jako te, które niby tam zamawiałam, to byśmy nie zauważyli, że to są <laughs> używane buty, bo naprawdę one są totalnie, no zresztą takie dziecko małe, no to ono jeszcze nie jest w stanie zużyć tych butów, bo zaraz z nich wyrasta. Powiem Wam, że jestem mega zadowolona, bo zaoszczędziłam 210 zł. Zajebiście. Zajebiście, jaram się tym wciul. Zresztą firma Geox jest bardzo dobra, polecana. Ta stopa oddycha. Tutaj, co jest ważne, to, że jest ten system flexi i ta podeszwa nie jest taka, teraz nie zegnę jej, bo jest wypchany but, ale ta podeszwa się tak zgina tutaj przy chodzeniu, a nie jest sztywna. To jest bardzo ważne, jak się wybiera buty dla dziecka. Oprócz tego są tutaj takie dziurki i te dziurki są też w wkładce w środku, która jest i to sprawia, że po prostu ta stopa jest cały czas wentylowana, jest przepływ powietrza. A oprócz tego są wodoodporne, także full wypas. Jeszcze kupiłam mu na teraz takie słodkie rękawiczuszki wełniane z takim śmiesznym czymś, ale przyjemne bardzo. Na pewno będą ciepłe, bo w końcu to wełna. Jemy jajo, proszę. Ale dobre jajo. Pyszne. Lubimy jajeczka. To już Florka trzecie jajko dzisiaj. <laughs> Taki jestem głodomorek. Słuchajcie, w ogóle Florian znowu poczynił kolejny krok milowy, bo zaczął stawać sam bez trzymania. Wczoraj to się wydarzyło w ogóle i to było tak niespodziewane, bo ja sobie tam siedziałam w końcu, tam dokładnie, robiłam coś na telefonie i nagle czuję, że stoi przede mną i tam mnie zaczepia i ja nagle puściłam telefon, spojrzałam na niego i normalnie nie wierzyłam, bo on niczego się nie trzymał, po prostu stał przede mną taki, jak gdyby nigdy nic, z taką miną, że no przecież to normalne, że tak potrafię. Postanowiłam, że może uda mi się to nagrać, postaram się, żeby to powtórzył. Ustawię go i zobaczymy, czy będzie dalej potrafił stać. No i udało mi się to nagrać i jaram się tym na maksa. Zobaczcie sami. Florku, proszę, jak sam stoję. Sam, samiutki stoję. Postanowiłam, że kupię Florkowi kubek taki nie kapek, bo może będzie chciał z tego pić wodę. Nie ma szans. Ja już tracę nadzieję, że on <laughs> będzie kiedyś chciał pić wodę. Znaczy kiedyś na pewno będzie chciał, ale w najbliższym czasie to się nie zapowiada. Ale myślałam, że będzie potrafił z tego pić, ale on bierze tą słomkę do buzi i nie wie, że ma ciągnąć po prostu. Myślałam, że jak dam mu tam mleko, to wtedy poczuje ten smak i jednak będzie ciągnął, ale też nie. Niestety. Mama mnie pocieszyła, bo mówi, że też ona z całą naszą trójką tak miała, że nikt z nas nie chciał pić wody. Także no, widocznie takie już geny. Piszcie w komentarzach, czy wasze dzieci też takie są, że nie chcą pić wody albo nie chciały, bo już są starsze. Jak to było u nich w młodszym wieku, bo jestem ciekawa. Siema! Kolejny dzień, kolejne wyzwania kulinarne. O! Pora wziąć się, słuchajcie, za obiad, ale nie będzie to dzisiaj łatwe, bo masz całą mokrą koszulkę, jak ta mama cię myła. Nie będzie to łatwe, ponieważ mojemu synkowi wyrzynają się dwójeczki.
No i rodzicom, którzy już to przeżyli, chyba nie muszę tłumaczyć, co to oznacza. Po prostu nie mogę się <laughs> ruszyć stąd. Muszę tu siedzieć cały czas. Cały czas. Dosłownie. Nawet jak chcę wstać po coś tylko tam do stolika, to on już myśli, że ja odchodzę i zaczyna płakać. Także nie wiem, jak to dzisiaj będzie z tym <laughs> obiadem, ale trzeba jakoś to ogarnąć. Przygotuję teraz część rzeczy, powiem wam co i jak, a jak Florian pójdzie na drzemkę, to wtedy wezmę się za już to prawdziwe gotowanie, z tym, że sama nie wiem, czy on jeszcze będzie miał drzemkę, bo tą pierwszą miał taką dość długą i może być tak, że dzisiaj już nie będzie spał albo się zdrzemnie po prostu 10 minut i tyle. Dzisiaj na obiadek postanowiłam, że zrobię lasagne z cukinii. Ale co to właściwie znaczy z cukinii? Znaczy to tyle po prostu, że nie ma w niej makaronu, tylko właśnie takie plastry z cukinii odkrojone za pomocą obieraczki, takie długie paski. Musimy je podsmażyć na patelni, żeby usunąć z nich wodę, żeby później ta zapiekanka cała się tak nie zmoczyła, nie będzie taka zalana wodą. No i teraz tak, będziemy potrzebować oczywiście naszą cukinię, około 50 gramów mięsa mielonego. Może to być z indyka, może to być jakie chcecie. Ja mam akurat wołowinę, bo my raczej jemy czerwone mięso, jak najtłustsze. Do tego jeszcze cheese'a. No i oczywiście przyprawy, oregano, bazylia, sól oraz pieprz. Jeśli spróbujecie tą zapiekankę w wersji właśnie z cukinią zamiast makaronu, to przysięgam Wam, że od tamtej pory będziecie woleli tą. No naprawdę. Nie znam osoby, której bym tą zapiekankę podała i która by nie stwierdziła właśnie tego, że to jest lepsze niż prawdziwa taka lasagna z makaronem. Przysięgam. Na koniec dajemy na tego zapieksa sos beszamelowy i normalnie beszamel robi się na mleku, ale my nie pijemy mleka i nie tolerujemy go generalnie, ale taka tłusta śmietana, gdzie jest głównie tłuszcz, już zupełnie inaczej na nas działa, także ja robię ten beszamel właśnie na śmietance 30%. I jeszcze do beszamelu potrzebować będziemy mąkę. Ja mam akurat pszenną pełnoziarnistą, powinna być taka pszenna niepełnoziarnista, ale no nie mam takiej, <laughs> więc użyję tą. Mięsko podsmażam jeszcze na cebulce oraz czosnku, żeby miało więcej smaku, aromatu. I co? To zabieram się za przygotowanie cukinii, bo potrzebna nam będzie obieraczka. Także tak, cukinię mamy umytą i musimy teraz odkrajać takie plastry. Ogólnie to potrzebujemy brytfankę. Ja mam takiej wielkości, więc te plastry by fajnie było, jak macie taką długą cukinię, no wtedy te plastry mogą być takiej długości, wiecie.
Spójrzcie, jak Florutek się zajada jabłusiem. No pyszne, po prostu pyszne. On sobie skrobie ząbkami, bo takie jak ja mu ucierałam łyżeczką, to go to nie interesowało. A gryźć to po prostu uwielbia. Zwłaszcza że te dwójki mu wychodzą, to już w ogóle masaż sobie robi. No i gryzienie jest bardzo ważne, żeby później ząbki proste wychodziły. I ostatnio jeszcze się dowiedziałam, że gryzienie jest ważne nie tylko właśnie dla prostego ustawienia się zębów, tylko że drogi oddechowe się prawidłowo jakby formułują poprzez gryzienie. Te kości czaszki się poruszają względem siebie, gdy gryziemy twarde rzeczy, gdy dzieci gryzą twarde rzeczy, bo to właśnie chodzi o ten okres taki niemowlęcy i dziecięcy, kiedy wchodzą mleczne i stałe zęby. I porównywali czaszki takich dzieci w świecie takim jakby, gdzie ta cywilizacja jeszcze takiego postępu nie zrobiła, gdzie ludzie ogólnie nie jedli takiej przetworzonej żywności i gryźli twarde rzeczy, to oni mieli właśnie ładne, symetryczne czaszki, bardzo proste zęby, natomiast im bardziej cywilizowany kraj, tym te czaszki były bardziej zdeformowane, a zęby krzywe. Taka to ciekawostka. Przełożyłam sobie te plasterki cukinii na blaszkę i wrzucę je teraz do piekarnika, żeby odparować z nich wodę. Zawsze robiłam to na patelni, ale teraz po prostu to jest za długie i nawet bym nie miała jak tego zmieścić. W międzyczasie już doprawię mięsko. Dajemy tutaj, tak jak mówiłam, pieprz, sól, oregano oraz bazylię. Zapomniałam jeszcze dodać, że te plastry cukinii przed włożeniem do piekarnika koniecznie posólcie, dlatego że one wtedy fajnie nam puszczą tą wodę. No i o to nam chodzi, nie? <laughs> Więc koniecznie nie zapomnijcie o tym, bo to jest naprawdę mega ważne. Stupid me, zapomniałam jeszcze o jednej rzeczy, która jest w sumie jednym z głównych składników, moi drodzy, a mianowicie passata pomidorowa. Ją właśnie dodajemy do naszego podsmażonego mięska z cebulką i czosnkiem. To jest must have, no bo jak to w lasagne, nie? Jak może być lasagna bez sosu pomidorowego? Chociaż można też zapytać, jak może być lasagna bez makaronu. A jednak. I teraz słuchajcie, musimy odparować jak najwięcej wody z tego sosu pomidorowego, żeby właśnie później w piekarniku nie rozmiękło nam się wszystko, nie zalało tą wodą. Także włączamy ogień na full i Jazda! Dobra, ziomeczki moje kochane, wracam do Was po krótkiej przerwie, bo na szczęście udało mi się uśpić Florka. Także wracamy do gotowania. Mam tutaj już wysuszone plastry cukinii, mięso usmażone, zredukowana woda. Muszę jeszcze tylko zrobić beszamel i lecimy z układaniem warstw. Robimy to tak, na patelni rozpuszczamy łyżkę masła. Robimy to wszystko na małym ogniu, żeby nam się nie spaliło. Dodaję teraz łyżkę mąki i po chwili wlewamy śmietankę. Mieszamy, mieszamy, żeby nie zrobiły się grudki. Serio, nie przestajemy mieszać. Mieszamy, aż poczujemy, że sos staje się, o widzicie, gęsty. Ma mieć po prostu konsystencję sosu. Like that. Sól, pieprz. No i prawidłowo powinno się dodać do beszamelu, żeby to był w ogóle beszamel, gałkę muszkatołową, ale ja nie znoszę jej. Po prostu nienawidzę gałki, dlatego nie daję. Dno smarujemy beszamelem, żeby nam nie przywarło nic do spodu. Następnie wykładamy dno warstwą cukinii, połowa mięsa mielonego, no i warstwa cheese'a. I od nowa warstwa cukinii, reszta mielonego, ser. Na wierzch dajemy jeszcze warstwę beszamelu i do piekarnika. Akcja.
Dzień dobry.
Wrócił mąż!
Wrócił. Dzień dobry, moje kochanie, obydwa.
W końcu się doczekaliśmy, znaczy ja się doczekałam i możemy żreć. Spójrzcie, co Darek kupił.
Kupiłem, żeby w domu gościła jeszcze większa liczba kwiatów.
A co to jest w sumie?
Melancholia. Nie mogę w to uwierzyć, że moja żona zaskoczyła mnie takim żarełkiem.
<laughs> Dobra, próbuj tam. <laughs> Recenzuj. Ale nie aż tyle do buzi. Co się dzieje?
Boże, szybko idziemy zajadać. Problem u mnie jest taki, że ja się nigdy nie potrafię delektować czymś doskonałym. Nigdy nie potrafię. Zawsze muszę zeżreć, napchać do buzi pełno i wtedy mamlam, mamlam i do pożygu muszę się zapełnić i wtedy już jestem nasycony i dziękuję.
Potwierdzam. Dobra, chodźmy, bo ja po prostu nie mogę. To jest... Mówiłam wam, że to jest lepsze niż lasagna z makaronem.
Ale ja sobie nie poradzę.
I swear! Taka kaczka.